Jasiu, chusteczkę weź i wydmuchaj nos. Daj chusteczki. A będziesz odkurzał cały dom?
Tak.
A co ty nagle się zająłeś odkurzaniem? I co ty robisz?
No.
Tak nie, Franek, bo ty kabel urwiesz.
Mama.
No.
Pani też mogła, jak my idziemy na obiad, te okna otwierać.
No wiem. No idź pisać te literki, o. No. Bo ten tu musi odkurzać mały gangster. Nie działa. Nie włączyłeś. Ojejka, Franc.
No to jest.
No bo tu jest bolec.
Dole?
No.
Gdzie?
To musi być tu. Tu jest dziurka na bolec.
Czasem mnie kusi, żeby nastać. Choć dobrze wiem, że to wcale słowo. Żeby mnie wziąć, tańczy ze mną. Czy jeszcze szansę mam, żeby odlecieć, może spojrzeć, czy spójrz na mija. Przecież nie powinniśmy zajrzeć do
No. Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Witajcie w kolejnym e, dniu, vlogu, filmie. Jejku. Przyszła do mnie paczka, piję sobie kawę. Zmontowałam film i przyszła do mnie paczka, z, zaraz wam powiem skąd. Tylko niech ja wyjmę z tej firmy. Proszę bardzo, bo często pytacie mnie, skąd ja mam biżuterię, więc mam ją stąd. Firma Marsandia kropka p l. Już nieraz pokazywałam. A teraz zamówiłam sobie znowuż, no tu już nic nie ma. <clears throat> Kilka rzeczy i wam je pokażę. Franek wpadł w szał odkurzania. Więc tak, mamy tutaj. Ale to pozawijane mają. Same piękności.
Bo ogólnie ja gdzieś pogubiłam moje <clears throat> moje biżuterię. <clears throat> Muszę zrobić porządek na tej szafie, to pewnie, pewnie je odnajdę. Ale na chwilę obecną je pogubiłam. I stwierdziłam, że co tam zobaczę sobie, co oni mają ciekawego. Od czasu do czasu tam do nich zaglądam. I stwierdziłam, że w tym miesiącu coś sobie kupię. I zamówiłam sobie cztery rzeczy, za które już Wam mówię, zapłaciłam tyle plus przesyłka. siedem pięćdziesiąt przesyłka. Więc czekajcie. jeden, dwa, trzy. Aha, coś tutaj mają pochrzanione. No dobra. Więc tak. Um, tutaj mamy trzy pary kolczyków i naszyjnik. I naszyjnik jest z takim rewolwerem, jest to żmijka. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Widzę, że on jest dosyć krótki. <clears throat> Zobaczymy, jaką on ma tutaj przedłużkę. Przedłużkę ma jakąś. Więc nie jest aż tak źle. No później go sobie przymierzę. Jak będzie za mały, to go po prostu najwyżej odeślę. Ewentualnie komuś go sprezentuję. Tutaj mamy kolczyki, krzyże i ciekawa jestem, jak to będzie wyglądać, bo mi one się mega podobały, ale zobaczymy, jak to będzie na uchu wyglądać. No a te na pewno będą się prezentować ładnie, bo to są takie delikatne, nie są gigantyczne, chociaż sporych rozmiarów jak na kolczyki. <clears throat> Jakie one tu mają zapięcie, bo ja już nie pamiętam. Aha, czyli normalne mają tutaj zatyczki. I tak się prezentują te jedne, a tak się prezentują te listki. No podobne są, ale to są listki, a to są skrzydełka anioła. Kiedyś miałam taki, takie kolczyki właśnie od nich, mm, skrzydła anioła, też wtykane właśnie, ale tak na bok i jedno zgubiłam gdzieś. Ciekawy mnie ten naszyjnik, że on nie będzie za krótki. No ale dopijam kawę, idę się ogarnąć. No i dobra. Jedziemy. Jedziemy, bo mam dzisiaj parę spraw do ogarnięcia. Po drodze małe zakupy, ale z tych spraw mm, to głównie rozliczenie się właśnie za te okna, czyli tam muszę odebrać fakturę, dopłacić resztę. Eee, co jeszcze? Co jeszcze, Franuś? Musimy jechać ogarnąć ubezpieczenie domu. Co jeszcze?
I jeszcze odkurzanie samochodu.
No chyba ty go będziesz odkurzał. Tak, bo ty brudzisz najwięcej. No, a Jasiu został w domu, bo ma mega katar. Ale jutro on ma sprawdzian. Ja nie wiem, czy jutro go nie puszczę do szkoły, żeby ten sprawdzian napisała. Najwyżej w weekend będzie po prostu leżał i... No, tylko ma katar tak naprawdę, no ale ten katar to jest takie męczące. Ja wiem, jak mnie męczy katar. To też e, często w grypie czuję się lepiej niż jak mam właśnie katar. No, więc tak to by wyglądało, więc na pewno pójdziemy do Biedronki. Jeszcze Jasiowi właśnie muszę kupić ołówki, bo twierdzi, że mu się <clears throat> popsuły wszystkie ołówki. Na pewno też pójdziemy poszukać koszulek dla niego. Więc dzisiaj taki dzień.
I ja zjadłem dwa.
Co ty zjadłeś dwa?
To sprawi ja się
Zjadłeś ołówki?
to.
O czym ty mówisz?
Nie zjadłem ołówek, tylko to
O, jakiś kład z tyłu jedzie, zobacz, Franek. Widzisz? U nas teraz taka droga, że faktycznie tylko na kłady. No i pan jechał sobie poszarżować ewidentnie. Bo trochę śniegu, trochę błota jest takie ogólnie... <clears throat> No jest... Są takie warunki typowo na kłady. Także... Tutaj kawałek mamy płyt, ale kawałek polnej, więc... No... Kładem pewnie byłaby super frajda teraz. Najpierw zdejmij ja. Jasiu, weź te zakupy. Ja idę po rzeczy resztę do samochodu.
ja mam to.
Patyczki?
No dla ciebie. Weź te zakupy i mają torebkę, tak? Ale po kolei to weź, bo żebyś nie wysypał.
Trzeba takie specjalne...
A ty rękawiczek ani jeszcze nie miałeś czasu zdjąć.
Mama, to trzeba takie po kolei kupować.
Nie, bo ja a
To jest tylko jedno takie, końcówka.
Mhm.
jutro chcę to kupić.
Mhm.
A potem to
To trzeba, mama, tak...
To jest wyżynarka.
Tak.
daj mi to, daj mi to.
Wiem, bo my mamy sobie
Mhm. No, tu są dwa ciemne banany, ja muszę je wziąć na ten. Na koktajl. Więc tak, wróciliśmy. Tu mam banany. Franek, ty po sobie odkurzacza nie posprzątałeś. Tu mam pomarańcze. Dzisiaj były na promce po dwa dziewięćdziesiąt dziewięć chyba, czy po dwa dziewięćdziesiąt, więc kupiłam dwa woreczki. I wzięłam je w taki karton. Więc będą dalej soki. Póki te pomarańcze jeszcze są. No i kilka cytryn.
Jasiu, chodźcie tutaj, powiedziałam.
Idę.
Ja co to było dla babci.
Idzie.
Proszę to babci dać to i to.
Ona przyszła?
I proszę powiedzieć wszystkiego najlepszego w dniu babci.
Franek.
Franek, on drzwi zamyka.
Nie.
No Jasiu chce iść.
Nie.
No puść Jasia, Jasiu pójdzie, babci da.
Nie.
A Franek ma pios...
Bo trzeba wsadzić do wody te kwiaty, bo one uschną.
Franek ma piosenkę dla babci.
No.
Franek, chodź.
Nie ma babci. Babci jest w łazience.
No to za chwilę pójdziecie, chodź. No pokaż.
I tutaj otwieram.
Na czym to polega? Bo ja nie jestem pewna, czy to do końca jest to, co u cioci było.
Nie, to są, em, to są i mama em, teski.
Poczekaj, to się wysuwa. Ale ty krzykaczko mała. Ty musisz krzykać, czekaj, Franek.
To są teski, mama.
Czekaj, Jasiu. Gdzie to się otwiera? My jesteśmy zacofani, Jasiu, tu. O. To są te, co u cioci były.
To są teski.
Tylko że trochę większy.
Fajne, nie? No to super.
Dobra, daj mi nosić.
Będziecie mogli...
Są nawet mama takie krótsze.
No widzę.
A możesz mi,
I tu masz różne rzeczy, które możesz zrobić z nich.
Mama, ja chciałam z kolegami, bo jak my mieliśmy w przedszkolu, my chcieliśmy sobie taką bazę zbudować i do niej wejść.
a możesz potem mi założyć em, te rękawiczki?
No super. A co robiłeś, jak nas nie było? Hm?
Wiesz, co miałem?
Grałeś?
Tak.
Ale w co? Na telefonie? W Farminga?
Nie. Oglądałem.
Możesz mi otworzyć, mama?
A, oglądałeś Kadora.
Tak. Możesz mi otworzyć.
Jasiu ci otworzy.
O mama, nawet się, nawet świetnie są.
Możesz mi założyć em, rękawiczki.
A po co ci rękawiczki?
Bo muszę...
Bo on, bo on chce się bawić w budowę, że ja mu deskę.
I ty w rękawiczkach musisz budować.
Tak.
No to czemu ty je zdjąłeś?
Bo ja chcę otworzyć.
Mhm.
No, tego się nie rozrywa.
Ej, ale żeby pod łóżkiem one się nie znalazły za chwilę.
Mama, tego się nie rozrywa.
Tam są naklejki, pani mu dała. Tam.
No.
To przyklej sobie na coś.
Daj mi, em, mi założyć.
Nie, to bez rękawiczek. Daj, ja zaniosę rękawiczki do korytarza. No chodźcie, teraz babcia już przyszła. Chodźcie.
Idzie.
Ale ładnie, ja się powie wszystkiego najlepszego, tak? Tak?
A teraz otwórz.
No, a ja się zbiorę. Jasiu, chodź, bo ja ci kupiłam koszulkę nową. Tu mam fakturę za okno. Okna. Jasiek, chodź, zobaczysz koszulkę, bo ogólnie jest teraz wyprzedaż na tym, na K S Sport. Na W F. Z takim może być znaczkiem, to nie przeszkadza, nie?
No nie.
No to weź ją sobie Nike. Bo już z mniejszymi znaczkami nie było. No to jak to w końcu jest? To można mieć, czy nie można mieć? Mamy kawałek ciasta. Mam te twoje ołówki, chodź. Franuś, a ty sobie babeczkę wziąłeś? No chodź zanieś babci babeczkę. O, i dla was. Jasiu, Franek kupił lizaczki dla was, proszę. Dobra, i po tych małych zawirowaniach jedziemy z zakupami. Tutaj mamy chlebek, cytryny to wam już pokazywałam. Masło, yy, trzy takie płyny do kąpieli, to jest szampon i płyn do kąpieli dwa w jednym, bo była promka dwa plus jeden, a u nas to zawsze się zużyje. Pomidory, jakie to są? Malinowe, malinowe. E, tutaj kawałek sernika, chusteczki, bo Jasiu ma giga kata, więc y, dużo chusteczek musi być. Monte, tu Franuś sobie lizaczka wziął, no Jasiu już liże swojego. Dwie kawy <clears throat> waniliowe, ostatnio te waniliowe najbardziej uwielbiam. E, tutaj mamy, co to jest, szynka w ziołach, coś takiego. Pomidorki, pomidorki. Tutaj Franek sobie wziął pomadkę ochronną. E, bułeczki mleczne, ogórek, herbata miętowa, herbata malinowa, herbata taka e, mieszana, owocowa. Tutaj malinowa granulowana, tutaj mamy kilka ogórków, antipasti, e, chleb tostowy, pełnoziarnisty i chleb tostowy z ziarnami. I tutaj Fanta. Więc to są nasze całe takie zakupy. O, Franuś to sobie je! No, brawo ty! Franek, czemu ty nie jesz w kuchni? Chciałam, żebyś mi pokazał te ołówki. Takie te. A ciastolinę macie pochowane? Co to tu jest? To jest ciastolina, Franusiu. No, ona już jest prawie sucha.
To fioletowej.
No, coś takiego. Dobrze, że ty mi powiedziałeś. Weź tą babkę w kuchni, jedz, a nie tutaj. <laughs> Wiesz co, Franciszek? Masakra z tobą.
Jak z tego się składa? Hmm? On jest na, w kuchni na stole, Franek. A tu podstaw do tego nie ma takiej, żeby na płasko to stało. No to dziwnie jakoś, to jak to ma stać? No, to najpierw musisz patyczki ułożyć, Jasiu, zobacz. Czy to tak ma stać? Tak jak tutaj. To powinny być jeszcze inne do tego. A są same takie okrągłe.
Gdzie on jest?
Tam na stole, na tym monte.
A ja nie widzę Monty.
No tam jest monte. A, i tu są e, ołówki.
No nie widzę Monty.
No, schowaj sobie te ołówki, żebyś się nie marudził znowu, że ty nie masz ołówków. Pięć takich ołówków. I tutaj są dwa takie grubsze, a to pani mówiła, że to takie dla Franka, żeby on się uczył ślaczki robić.
Dobra, już znalazłem.
Masz?
Otwórz mi, mama.
Ale to ty babkę jeszcze, ty lizaka liżesz.
No, M babkę M dwa.
I lizaka?
No?
Najpierw zjedz babkę.
Nie.
Franuś.
Otwórz mi pisaka.
Głowę. No, superanckie. A co to ma być za znaczek?
Antena.
Ach, antena. A to jest dom, czy co to jest?
Stacja.
No, super. A co teraz budujecie?
Ze sztukami. Janek, ale ja chcę miasto zbudować.
Ale Franek, ty zepsułeś swoją wkrętarkę już. No i co teraz?
Ja chcę miasto zbudować, a nie, że ty mi to rozwalisz.
A, a, to, to,
Franusiu?
Budowałam to, a teraz zbuduję to.
a wiesz, do tego chcę to wsypać?
A, aha, rozumiem.
Temu wiesz to tu se um, chcę zepsuć, bo tu dobrze
Nie, no nie psuj Jasiowi, to weź z tych, Franek.
Ale już
Ale nie psuj Jasiowi, jak Jasiu zbudował.
ale on
A zobacz, weź odkurzacz, odkurz tutaj, zobacz, co ty tu masz za kurz. Zobacz, weź odkurzacz.
ja się
No. No ty odkurz, bo ty jadłeś tą babkę, o.
ale niech to to tak.
Nie szarp!
Mhm.
Czekaj.
Jasiu, ty będziesz architektem? Ty będziesz domy budował? Jak ty takie konstrukcje, <laughs> Franek. Franek, schyl się, bo ty to przewrócisz.
Tak.
<laughs> A co tam są za przejścia? Co to jest za przejście, gdzie on przechodzi? Hm?
Ja sam.
Tak sobie, żeby Franek mógł przechodzić?
No.
Mhm.
A tu same są stawki i tu też.
Mhm.
I muszę się schylić, tak, żeby się nie uderzyć. Au.
No to awaria.
No, coś krzywo. Coś nie tak.
A.
Ja wiem, co to tak.
No, Jasiu.
Już wiem.
Ma, Jasiu. To się wypadło ci.
Uważaj, nie Frankowi, żeby w oko. Franek, wyjdź stamtąd, bo ci w oko wpadnie jeszcze.
Nie.
Ty będziesz tam leżał, ja?
Tak.
I co tam podziwiasz?
I chmurki. Popatrzę na do ściana do chmury.
Nie wkładaj tych nóg tam, Franek. Franek! Ty popsujesz! Wyjmij te nogi, bo Jasiu będzie krzyczał.
Em to jest no chyba.
Jasiu, nie bij go, bo on zahaczy tymi nogami.
<laughs>
Co to jest, Franek?
Film.
Winda na nogi.
Tak.
A czemu niektóre są takie powykrzywiane? Niektóre są takie jakby
Em to
Bo
wygięte.
są.
Franek je krzywi nogami!
Franek, wyjdź. Wyjmij tę nogę tam stąd. Chodź tu. Ej, nie tak.
To nie jest gotowe, on ma wyjść.